Witajcie, drodzy bracia i siostry w Chrystusie. Z radością i wdzięcznością witam Was w tym specjalnym filmie, w którym zbadamy życie i dziedzictwo niezwykłego młodego człowieka, Carlo Acutisa. To moment poświęcony refleksji i inspiracji. I mam nadzieję, że podczas oglądania poczujecie się poruszeni pięknem wiary, którą on żył i szerzył. Carlo Acutis to postać, która przyciągnęła uwagę wielu ludzi na całym świecie, nie tylko z powodu swojej historii życia, ale także głębokiej więzi z Bogiem. Urodził się w Londynie w 1991 roku i dorastał w włoskiej rodzinie, która stworzyła mu sprzyjające warunki do duchowego rozwoju. Od najmłodszych lat wykazywał żywą wiarę i pasję do ewangelizacji, szczególnie wśród młodzieży. To, co czyni jego historię jeszcze bardziej fascynującą, to sposób, w jaki potrafił połączyć nowoczesność ze duchowością, wykorzystując technologię jako narzędzie do zbliżenia się do Boga i dzielenia się przesłaniem chrześcijańskim. W tym filmie zgłębimy kilka cudów przypisywanych jego wstawiennictwu, w tym poruszający epizod, który dotyczył młodej dziewczyny z Kostaryki. Ta dziewczyna, po poważnym wypadku, doświadczyła cudownego uzdrowienia, które wielu przypisuje modlitwie i wierze złożonej w Carlo Acutis. To potężne świadectwo wpływu, jaki wiara może mieć w naszym życiu, nawet w momentach wielkich trudności i niepewności. Jednym z najbardziej uderzających aspektów życia Carlo była jego zdolność do postrzegania technologii nie jako przeszkody, ale jako cennego narzędzia do ewangelizacji. Stworzył stronę internetową dokumentującą cuda eucharystyczne, co stanowi dostępny zasób dla tych, którzy pragną pogłębić swoje zrozumienie wiary. Wizja Carlo uczy nas, że w ciągle zmieniającym się świecie zawsze jest miejsce na integrację wiary z nowymi narzędziami, które są nam przedstawiane. Oprócz umiejętności wykorzystywania technologii, Carlo Acutis pozostawił nam lekcję, jak żyć naszą wiarą w sposób autentyczny i praktyczny, nawet w obliczu wyzwań. Jego życie było naznaczone głęboką miłością do bliźnich, szczególnie do tych najbardziej potrzebujących. Pokazuje nam, że prawdziwa świętość nie polega jedynie na wielkich gestach, ale na codziennej praktyce dobroci i współczucia. Zachęcam Was do refleksji nad tym, jak możecie wprowadzić te nauki w swoje życie. Jak możemy być narzędziami miłości i wiary w naszym codziennym życiu.
W jaki sposób możemy wykorzystać nasze umiejętności i pasje, aby służyć innym i chwalić Boga? To zaproszenie dla nas wszystkich, niezależnie od wieku czy sytuacji. Podczas oglądania filmiku czujcie się swobodnie, aby podzielić się swoimi wrażeniami i uczuciami w komentarzach. Zawsze wzbogacające jest wiedzieć, jak historia Carlo Acutisa rezonuje w waszym życiu. A jeśli jeszcze nie subskrybowaliście kanału, zróbcie to, aby móc śledzić więcej inspirujących treści na temat wiary i życia chrześcijańskiego. Razem możemy rozwijać naszą duchową podróż i wzajemnie się zachęcać do życia, które odzwierciedla miłość Chrystusa. W trakcie filmu przyjrzymy się bardziej wpływowi, jaki Carlo Acutis miał na życie wielu ludzi, w tym relacjom o cudach, które wciąż się zdarzają, nawet lata po jego odejściu. To potężne świadectwo przypomina nam, że Bóg działa w tajemniczy i zaskakujący sposób, a wiara może nas jednoczyć w chwilach rozpaczy i nadziei. Carlo Acutis uczy nas, że życie chrześcijańskie to ciągła podróż, w której każdy z nas jest powołany do bycia światłem w świecie. Mam nadzieję, że ta refleksja nad jego życiem i dziedzictwem zainspiruje każdego z Was do życia z większą miłością, wiarą i zaangażowaniem w wartości chrześcijańskie. Niechaj każdy z nas uczy się od niego i, podobnie jak on, dąży do głębszej relacji z Bogiem i z innymi. Cieszcie się filmem i niech Bóg Was bogato błogosławi. Historia Carlo Acutisa zaprasza nas do głębokiej refleksji nad mocą wiary i jej zdolnością do czynienia cudów. W fragmencie Mateusza godzina 17:20 znajdujemy potężne stwierdzenie Jezusa. Jeśli będziecie mieli wiarę jak ziarno gorczycy, powiecie tej górze, przenieś się stąd tam, a ona się przeniesie, i nic nie będzie dla was niemożliwe. Ten werset uczy nas, że nawet najmniejsza wiara może przynieść niezwykłe rezultaty. Życie Carlo jest żywym świadectwem tej prawdy. Pokazał, że wiara, nawet jeśli wydaje się mała lub nieistotna, może mieć ogromny wpływ na życie ludzi wokół nas. Carlo, odkąd był młody, z pasją przyjął swoją wiarę, która przewyższała zwykłe zrozumienie. Jego zdolność do łączenia technologii z duchowością była innowacyjna i jednocześnie inspirująca. Wykorzystał swoje talenty, aby stworzyć stronę internetową dokumentującą cuda eucharystyczne, pokazując, że wiarę można komunikować nowoczesnymi i dostępnymi sposobami. To ujawnia istotną cechę wiary. Nie jest ona statyczna, lecz dynamiczna i zdolna do dostosowywania się do potrzeb każdej generacji. Dzięki temu Carlo nie tylko łączył się z młodzieżą, ale także zachęcał ich do postrzegania wiary jako integralnej części ich codziennego życia.
Wstawiennictwo Carlo Acutisa, uznawane przez wielu, jest namacalnym przykładem tego, jak wiara może manifestować się w cudach. Przypadek młodej dziewczyny z Kostaryki, która po poważnym wypadku, po modlitwie złożonej za wstawiennictwem Carlo, doświadczyła niewytłumaczalnego uzdrowienia, ilustruje siłę modlitwy i wiary. W liście do Jakuba godzina 5:16 czytamy: Modlitwa sprawiedliwego ma wielką moc w swych skutkach. To przypomina nam, że modlitwa nie jest jedynie aktem dewocji, ale praktyką, która może prowadzić do realnych i znaczących transformacji w życiu ludzi. Wiara matki, która szukała pocieszenia i pomocy w wstawiennictwie młodego człowieka, który już odszedł, jest świadectwem mocy modlitwy i przekonania o istnieniu czegoś większego. Cudy związane z Carlo nie dotyczą jedynie uzdrowień fizycznych. Mówią również o przywracaniu nadziei i wiary w chwilach rozpaczy. Kiedy ludzie zwracają się do wstawiennictwa świętego, takiego jak Carlo, łączą się z tradycją wiary, która przekracza czas i przestrzeń. To prowadzi nas do refleksji nad znaczeniem wspólnoty wierzących, w której wstawiennictwo i wzajemne wsparcie stają się kluczowe w obliczu wyzwań życia. Życie Carlo Acutisa stawia nas także przed pytaniem, jak my żyjemy naszą wiarą. Nie dążył do wielkich czynów ani uznania. Jego pokora i prostota są cenną lekcją. W świecie często obsesyjnie zafascynowanym statusem i sukcesem, Carlo przypomina nam, że prawdziwa wielkość tkwi w gotowości do służenia innym oraz szczerości naszej oddania Bogu. Przez swoje życie był przykładem, że świętość nie jest zarezerwowana tylko dla postaci historycznych, ale jest dostępna dla wszystkich, którzy pragną żyć z miłością, współczuciem i służbą. Ostatecznie obietnica Jezusa w Ewangelii Jana 14, 13-14 zapewnia nas, że wszystko, o co poprosicie w imię moje, to uczynię. Ta obietnica zachęca nas do szukania wstawiennictwa i boskiej pomocy z ufnością. Doświadczenia wielu, którzy prosili o wstawiennictwo Carlo i byli świadkami cudów, potwierdzają tę prawdę. Wiara nie jest aktem izolowanym, ale wezwaniem do działania, zaproszeniem do wspólnej modlitwy i szukania obecności Boga w naszym życiu. Dlatego życie i duchowość Carlo Acutisa uczą nas, że wiara jest potężnym narzędziem przemiany. Nawet w czasach niepewności i bólu możemy znaleźć siłę i nadzieję w obietnicach Boga. Poprzez modlitwę i wstawiennictwo przypominamy sobie, że nie jesteśmy sami.
Wiara, nawet jeśli wydaje się mała, ma potencjał do przenoszenia gór, uzdrawiania serc i przemieniania żyć. Niech każdy z nas, jak Carlo, żyje swoją wiarą autentycznie, zawsze dążąc do zbliżenia się do Boga i innych w nieprzerwanej miłości i służbie. Historia Carlo Acutisa zaprasza nas do głębokiej refleksji nad relacją między wiarą, wstawiennictwem a cudami. Jest on współczesnym przykładem tego, jak duchowość i technologia mogą współistnieć oraz jak szczera pobożność może przynosić niezwykłe owoce. Od najmłodszych lat Carlo wykazywał niezłomną wiarę, która nie ograniczała się do tradycyjnych praktyk religijnych, ale obejmowała również wykorzystanie nowoczesnych narzędzi do komunikacji przesłania chrześcijańskiego. Przypomnienie z Ewangelii Mateusza godzina 17:20 mówi nam, że wiara, nawet jeśli wydaje się mała jak ziarnko gorczycy, ma ogromny potencjał. Carlo nie tylko wierzył w Boga, ale także wykorzystał swoją pasję do technologii, aby dzielić się tą wiarą. Stworzył stronę internetową dokumentującą cuda eucharystyczne, przedstawiając wiarę w sposób przystępny i atrakcyjny dla młodych ludzi. Ten gest jest wyraźnym dowodem na to, że wiarę można przekazywać za pomocą współczesnych środków, kwestionując przekonanie, że duchowość musi być przestarzała lub oddzielona od innowacji naszych czasów. Ponadto wstawiennictwo Carlo, uznane w wielu cudach i uzdrowieniach, odzwierciedla znaczenie modlitwy i wspólnoty wiary. W liście do Jakuba godzina 5:16 przypomniane jest, że modlitwa sprawiedliwego ma potężną moc. Świadectwa osób, które szukały wstawiennictwa Carlo i doświadczyły niewytłumaczalnych uzdrowień, potwierdzają tę prawdę. Pokazują nam, że nawet w chwilach bólu i cierpienia wiara może być źródłem nadziei i przemiany. Postawa Carlo, który oddał swoje cierpienia i bóle Bogu, jest inspirującym przykładem, jak radzić sobie z przeciwnościami w sposób produktywny i duchowy. Praktyka modlitwy i poszukiwanie wstawiennictwa świętych, takich jak Carlo, pomagają nam zrozumieć, że nie jesteśmy sami w naszych zmaganiach. Wiara chrześcijańska jest wspólnotową podróżą, w której wspieramy się nawzajem w poszukiwaniu uzdrowienia i pocieszenia. Kiedy matka młodej dziewczyny z Kostaryki udała się do grobu Carlo, nie szukała tylko cudu. Łączyła się z tradycją wiary, która uznaje moc wstawiennictwa i modlitwy wspólnotowej. Ten akt zaufania w postać, która już odeszła, jest świadectwem wpływu, jaki Carlo miał na życie innych nawet po swojej śmierci. W Ewangelii Jana 14, 13-14 Jezus obiecuje, że wszystko, o co Go poprosimy, zostanie spełnione. Ta obietnica zachęca nas do przywoływania obecności Chrystusa w naszym życiu i do ufania, że nasze modlitwy będą wysłuchane. Doświadczenia wielu, którzy szukali wstawiennictwa Carlo i widzieli, jak ich prośby zostały spełnione, potwierdzają tę obietnicę. Połączenie wiary, modlitwy i wstawiennictwa sprawiedliwego może stworzyć przestrzeń, w której cuda stają się możliwe. Carlo Acutis żył w prostocie i służbie. Nie szukał uznania ani sławy, ale poświęcał swój czas, pomagając potrzebującym i dzieląc się miłością Boga. Ta pokora jest kluczową cechą prawdziwej duchowości, która często jest zapominana w świecie, który ceni sukces i rozgłos. Przykład Carlo przypomina nam, że świętość tkwi nie w wielkich gestach, ale w małych codziennych czynach dobroci, współczucia i służby bliźnim. Płatki róży znalezione na grobie Carlo, które zaskoczyły oczekiwania natury, symbolizują ciągłą obecność boską w codziennym życiu. Fenomen ten, który intrygował naukowców, staje się potężnym znakiem duchowości Carlo i ważności jego wstawiennictwa. Piękno i kruchość róży przypominają nam, że nawet w małych rzeczach możemy znaleźć rękę Boga działającą w naszym życiu. Historia Carlo Acutisa jest zaproszeniem do refleksji nad tym, jak możemy zintegrować naszą wiarę w nowoczesne sfery życia. Jego podejście inspiruje nas do niepostrzegania technologii jako przeszkody, ale jako szansy do ewangelizacji i dzielenia się przesłaniem Chrystusa. Jest wzorem dla dzisiejszej młodzieży, pokazując, że można żyć autentyczną wiarą w świecie, który często wydaje się oddalony od duchowości. Dlatego jesteśmy wezwani do podążania za przykładem Carlo, do aktywnego życia wiarą i szukania wstawiennictwa nie tylko w chwilach potrzeby, ale jako część naszej codziennej wędrówki z Bogiem. Historia ta zachęca nas do wiary w moc modlitwy, przyjęcia naszej misji służenia innym i zaufania, że z wiarą możemy być świadkami cudów w naszym życiu i w życiu tych wokół nas. Historia Carlo Acutisa uczy nas o głębokim związku między wiarą, technologią a przeżywaniem miłości chrześcijańskiej. Jego życie, naznaczone autentyczną duchowością już od młodości, zachęca nas do refleksji nad tym, jak możemy zintegrować naszą wiarę z codziennością, wykorzystując dostępne nam zasoby do szerzenia miłości Boga i służenia innym.
Carlo, młody człowiek, który wykorzystał swoje umiejętności technologiczne do dokumentowania i dzielenia się cudami eucharystycznymi, pokazuje nam, że nowoczesność nie jest przeszkodą w życiu wiarą, ale szansą. W świecie przesyconym informacjami i rozproszeniami, niezwykle ważne jest, abyśmy nauczyli się wykorzystywać technologię jako środek do duchowego wzrostu, tak jak uczynił to Carlo. Nie ograniczył się do bycia biernym obserwatorem życia wokół siebie. Wręcz przeciwnie, stał się agentem przemiany, wykorzystując swoje pasje, aby przybliżyć młodych ludzi do Boga. To skłania nas do refleksji nad tym, w jaki sposób możemy być narzędziami Bożymi w naszych społecznościach, wykorzystując nasze umiejętności i pasje do promowania większego dobra. Wiara Carlo objawiła się w sposób wzorowy w obliczu przeciwności losu. Gdy zdiagnozowano u niego agresywną formę białaczki, nie dał się przytłoczyć rozpaczy. Jego spokojne przyjęcie bólu oraz chęć ofiarowania swoich cierpień w wyższym celu ukazują rzadką duchową dojrzałość. Uczy nas, że prawdziwa wiara jest testowana w trudnych chwilach i że nawet w bólu można znaleźć wyższy sens, sposób na współpracę z boskimi planami. To prowadzi nas do refleksji na temat tego, jak my stawiamy czoła naszym własnym trudnościom. Zamiast dawać się zdominować strachowi i niepokoju, możemy szukać obecności Boga, ofiarując nasze zmagania jako akt wiary. Doświadczenia uzdrowień i cudów związanych z wstawiennictwem Carlo są potężnymi świadectwami skuteczności modlitwy. Fragment z Jakuba godzina 5:16 przypomina nam, że modlitwa sprawiedliwego może wiele zdziałać. To zaprasza nas do zrozumienia, że istnieje prawdziwa moc w wstawiennictwie, które może dotykać życia i przynosić ulgę w bólu i cierpieniu. Historia młodej osoby, która wyzdrowiała po poważnym wypadku dzięki modlitwie o wstawiennictwo Carlo, jest wyraźnym przykładem siły wiary i modlitwy. To skłania nas do rozważenia znaczenia pielęgnowania życia modlitewnego oraz poszukiwania wstawiennictwa świętych, nie jako sposobu na odwrócenie wzroku od Boga, ale jako formy umocnienia naszej wspólnoty z Stwórcą i z tymi, którzy już są u Jego boku. Ponadto styl życia Carlo, który wybrał prostotę i służbę innym, jest zaproszeniem do refleksji nad naszymi własnymi priorytetami. Nie dążył do materialnych wygód ani sławy, lecz poświęcał swoje dni pomaganiu potrzebującym i życiu wartościami chrześcijańskimi.
W Ewangelii Mateusza godzina 17:20 Jezus mówi o mocy wiary, stwierdzając, że nawet jeśli jest ona wielkości ziarnka gorczycy, może przenosić góry. To wyzwanie zmusza nas do zbadania jakości naszej wiary i naszej gotowości do działania na rzecz innych. Wiara, którą Carlo demonstrował, nie była bierna. Wcielał ją w życie poprzez konkretne działania, służąc tym, którzy potrzebowali pomocy. Reflektując nad życiem Carlo Acutisa, jesteśmy skłaniani do zastanowienia się, jak możemy być bardziej podobni do niego w naszym codziennym życiu. Jak możemy wykorzystać nasze umiejętności i pasje, aby służyć Bogu i innym. Jak możemy stawić czoła naszym własnym trudnościom z tą samą spokojem i wiarą, którą on wykazał. Historia Carlo nie jest jedynie inspirującą jest wezwaniem do działania. Wezwaniem, aby każdy z nas zapytał siebie, jak mogę być narzędziem Bożym w nowoczesnym świecie? Podróż Carlo uczy nas, że możliwe jest zintegrowanie wiary z nowoczesnym życiem, że technologia może być sprzymierzeńcem w ewangelizacji, a prawdziwa duchowość objawia się w konkretnych działaniach miłości i służby. Patrząc na jego życie oraz cuda, które miały miejsce dzięki jego wstawiennictwu, jesteśmy zachęcani do wzmacniania naszej własnej wiary i gorliwego dążenia do życia modlitewnego i oddania. Na zakończenie pomódlmy się o wstawiennictwo Carlo Acutisa i umocnienie naszej wiary w Boga. O Panie Boże, Stwórco wszystkich rzeczy, przychodzę do Ciebie z sercem pełnym wdzięczności i czci. Dziś chcę Cię chwalić za niezwykłe życie Carlo Acutisa, młodego człowieka, który, mimo swojej krótkiej obecności w tym świecie, pozostawił dziedzictwo wiary, miłości i determinacji, które dotyka serc wielu. Dziękuję Ci, Panie, że zainspirowałeś Carlo do połączenia swojej pasji do technologii z dążeniem do Twojej prawdy, pokazując, że nawet w nowoczesnych czasach można prowadzić autentyczne życie chrześcijańskie. Panie, tak jak Carlo, który wykorzystał swoje umiejętności, aby stworzyć przestrzeń, w której wielu mogło poznać i zgłębić wiarę, pomóż nam znaleźć sposoby, aby dzielić się Twoją miłością z tymi, którzy nas otaczają. Niech każdy z nas będzie narzędziem pokoju i światła, tak jak Carlo był w swojej młodości, pokazując, że wiara nie jest ciężarem, ale źródłem radości i wolności. W Twojej obecności, Panie, wspominam również odwagę i spokój, które Carlo okazał w obliczu przeciwności. Stawił czoła cierpieniu z niezłomną wiarą, przekształcając swój ból w szczere ofiary dla Ciebie. Niech uczymy się z jego przykładu, aby akceptować wyzwania życia jako możliwości duchowego wzrostu.
Naucz nas, Ojcze, dostrzegać poza trudnościami i ufać Twojej bezwarunkowej miłości, nawet gdy drogi wydają się ciemne. O Boże, w tej chwili proszę Cię, abyś pobłogosławił wszystkich tych, którzy, tak jak Carlo, zmagają się z chorobami, lękami i niepewnością. Niech siła i odwaga, które tkwiły w jego sercu, będą inspiracją dla nich. Niech w cierpieniu znajdą pocieszenie w Tobie oraz pewność, że nigdy nie jesteśmy sami, ponieważ Twoja obecność nas otacza i wspiera. Pomóż nam być solidarnymi z bliźnimi, wyciągając rękę do naszego cierpiącego brata, odzwierciedlając w ten sposób miłość, którą nam dajesz. Panie, także dziękuję Ci za cuda, które wydarzyły się dzięki wstawiennictwu Carlo. Każde świadectwo uzdrowienia i przemiany jest przypomnieniem Twojej mocy i dobroci. Niech, tak jak matka uzdrowionej dziewczyny, zbliżamy się do jego pamięci z wiarą i nadzieją, zawsze szukając Twojej woli w naszym życiu. Niech Twoje światło świeci w naszych sercach, prowadząc nas do bycia agentami zmiany i wiary w tym świecie. Proszę Cię, ukochany Boże, abyś pomógł nam pielęgnować ducha pokory i prostoty, cech tak charakterystycznych dla życia Carlo. Niech uczymy się dostrzegać w każdej osobie boską iskierkę, godną miłości i szacunku. Niech w naszych codziennych czynach wyrażamy dobroć, która wypływa z naszego serca, pamiętając, że każdy mały gest miłości jest odbiciem Ciebie. Niech oddanie Carlo Święta Franciszkowi z Asyżu inspiruje nas do troski o stworzenie i szacunku dla wszelkich form życia wokół nas. Niech będziemy podążać za jego przykładem, żyjąc w harmonii z naturą i naszymi bliźnimi, dostrzegając, że prawdziwe bogactwo tkwi w dawaniu i służeniu. Pomóż nam, Panie, być promotorami pokoju i sprawiedliwości, sprawiając, aby Twoje światło jaśniało przez nas we wszystkich sytuacjach. O Panie, w tym momencie modlitwy pragnę oddać Tobie wszystkie intencje mojego serca oraz mojej wspólnoty. Niech nasze głosy połączą się w szczerym wołaniu, szukając Twojego prowadzenia i mądrości we wszystkich naszych decyzjach. Niech wiara Carlo inspirować nas do wytrwałości i niepoddawania się wobec trudności, ale do trwania w nadziei i odwadze, zawsze ufając, że Ty jesteś z nami na każdym kroku, który stawiamy.
Niech przykład Carlo Acutisa przypomina nam, że świętość jest w zasięgu każdego z nas, niezależnie od wieku czy okoliczności. Niech, podobnie jak on, każdy z nas intensywnie żyje swoją wiarą, dążąc do głębszej relacji z Tobą. Niech każdy z nas będzie żywym świadectwem Twojej miłości, odzwierciedlając światło Chrystusa w świecie, który tak bardzo potrzebuje nadziei i odnowy. Pomóż nam, Panie, zawsze pamiętać, że prawdziwe szczęście tkwi w miłości i służbie innym, w podążaniu za Twoimi naukami i w życiu, które uwielbia Twoje imię. Niech każdy dzień będzie dla nas inspiracją z życia Carlo i wszystkich świętych, którzy nas poprzedzili, dążąc do wzrastania w miłości, wierze i miłosierdziu. Niech nasza droga będzie naznaczona dążeniem do prawdy i czynieniem dobra, zawsze prowadzeni światłem Twojej obecności. Amen.